Uroczystym wbiciem łopaty rozpoczęła się budowa boiska wielofunkcyjnego w Kozłowie. Jak podkreślał w swoim przemówieniu wójt Stanisław Rokosz, to ostatnie sołectwo, w którym nie ma jeszcze boiska.
Zamykająca klamrę wielkiego, długoletniego programu budowy boisk, placów wypoczynkowych, rekreacji. I tak jak wspomniałem, wystarczy powiedzieć, że przy każdej szkole mamy boiska wielofunkcyjne, 4 również orliki, jak i <clears throat> przy wszystkich salę gimnastyczną, z tym, że jeśli chodzi o gumniska, to <clears throat> będzie ta sala rozbudowana. I tutaj chciałbym powiedzieć, co to oznacza po prostu program długofalowy i trzymać się. Nikt nie chce być tym ostatnim w programie, to jest jasne, ale poprzez to, że pokazanie, że ta realizacja idzie zgodnie z planem, więc po prostu była ta cierpliwość, wyczekiwanie, aczkolwiek też mieli chwilę takiego załamania, bo 3 razy po prostu podchodziliśmy i nasz wniosek nie został uwzględniony.
Gospodarz gminy podziękował także obecnemu na uroczystości posłowi Kazimierzowi Moskalowi, który zabiegał o to, żeby to boisko powstało.
Tu dziękuję, bo zawsze towarzyszył mi przy tym poseł Moskal, który był obecny, ale i powiem po prostu odnośnie i pozostałych parlamentarzystów, gdzie się zwróciłem, po prostu to nie odmawiali, wręcz uruchamiając swoje możliwości, chociażby poseł Chmielowiec, chociażby i poseł z Mielca również i nasz Jasiu poseł. Także na to składa się po prostu wiele pomocy, wiele czynników, no ale takim wiodącym, jakby miał po prostu wyłączność, jeśli chodzi o pomoc, właśnie jeśli chodzi o te obiekty, to właśnie poseł Moskal.
Kolejne podziękowania złożyli na ręce wójta przedstawiciele lokalnej społeczności, a także sołtysi Kozłowa, Pustyni i Kędzierza. Boisko będzie miało wymiary 20 na 40 metrów. Wybudowane zostanie ogrodzenie na ponad 2 metry.
Na którym będzie można grać tenis ziemny, siatkówka oraz piłka ręczna. Bardzo cieszymy się, że jest to kolejne boisko na terenie gminy Dębica. Prawie w każdej miejscowości są boiska przyszkolne. Tutaj, jak wiemy, w Kozłowie nie ma szkoły, uczniowie uczęszczają do szkoły w Pustyni.
Takiego boiska wielofunkcyjnego nie było, więc jak najbardziej nas tu wszystkich cieszy, że takie boisko powstaje. Jest dużo młodzieży, dzieci, które grają w piłkę, nie tylko w piłkę, ale w koszykówkę, w tenisa, więc będą mogły tutaj popołudniami spędzać bezpiecznie czas.
Zadanie dofinansowane ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w ramach programu Sportowa Polska, Program Rozwoju Lokalnej Infrastruktury Sportowej. Koszt przebudowy to kwota 660 tysięcy złotych, z czego dofinansowanie to ponad 155 tysięcy złotych. Wykonawcą jest firma GawBud. Inwestycja zakończy się pod koniec maja 2023 roku.